Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Marcin Kiepas, jestem analitykiem Tickmill i z małym poślizgiem zapraszam na dzisiejszy program. Program, w którym będzie mało gadania o, o danych makro i innych tematach niezwiązanych z wykresami, bo właśnie wykresy będą w centrum, w centrum uwagi. Przelecimy sobie po wykresach najważniejszych par walutowych, a dzieje się tutaj całkiem sporo, może nie na eurodolarze, ale na innych parach jest równie gorąco, jak na przykład w ostatnim czasie na rynku towarowym, na bitcoinie, czy, czy, czy jeszcze na kilku, na kilku rynkach. No i zaczynamy <laughs> dzisiejsze spotkanie. Na dzień dobry. Nie wiem, czy Państwo widzą, jaki to jest wykres. Tam jest chyba, chyba jednak Państwo widzą, co to jest wykres, a po kursie można, można stwierdzić. Natomiast no, w tej sytuacji nie udała się zagadka, tak, to jest wykres funta. W tej chwili w ujęciu w kompresji pięciominutowej, piętnastominutowej, półgodzinnej, godzinnej i już Państwo wiedzą, dlaczego tego funta Państwu pokazuję. Taka mocna realizacja zysków, realizację zysków, którą przede wszystkim zobaczymy tutaj na wykresie dziennym, aczkolwiek oczywiście jeszcze do końca, do końca dnia jest sporo czasu, a jest jedno wydarzenie, dokładnie za niespełna godzinę będzie prezentacja raportu Banku Anglii na forum Komisji Skarbu, czyli będzie rozmowa, będzie rozmowa o inflacji, o polityce monetarnej w brytyjskim parlamencie, więc jeszcze tutaj sporo może się wydarzyć i to zamknięcie niekoniecznie, niekoniecznie musi wyglądać tak, jak w tej chwili wygląda. Aczkolwiek jeżeli sobie zerkniemy na, na, na wskaźniki, to widzimy, że to momentum wciąż jest wysokie, ale już niektóre z nich wskazują, że rynek jest, że rynek jest, że rynek jest po prostu troszeczkę już, troszeczkę już wykupiony, tak, że to ten taki mocny wzrost pary funt, funt dolar, mocny, bo napędzany z jednej strony takim otrząśnięciem się Wielkiej Brytanii po przełomie roku, czyli po faktycznym Brexicie, z drugiej strony, i to ostat-, w ostatnim czasie miało dużo większe znaczenie, czyli, czyli przedstawienie tej mapy drogowej wychodzenia z lockdownów przez brytyjskiego premiera, to wszystko napędzało notowania funta i pchało go w górę. Więc widzimy tutaj, że rynek, momentum wciąż jest jeszcze wysokie, ale rynek już tutaj sięga tych poziomów wykupienia. Gdybyśmy przy wskaźniku R S I patrzyli nie na poziom osiemdziesiąt, ale na siedemdziesiąt, no to tutaj już byłoby, byłby para funt dolar już oscylowałaby na tych poziomach wykupienia. W tej chwili R S I to jest siedemdziesiąt sześć, czterdzieści, czterdzieści sześć. Korekta, takie zakończenie dnia jak w tej chwili, w tej chwili widzimy, pomimo że jak sobie zerkniemy na wykres w kompresji tygodniowej, ten zwrot nie następuje jeszcze z jakiejś mocnej, z jakiegoś mocnego, mocnego oporu, bo, bo funt jedynie dotknął poziomów pierwszych oporów związanych z wyrysowanymi tutaj widocznymi na wykresie tygodniowym szczytami z dwa tysiące osiemnastego roku. To pomimo, pomimo, że ten zwrot nie nastąpił z jakiegoś istotnego oporu, tylko wyraźnie niżej, no to ta korekta może rozciągnąć się w czasie. Tutaj przestrzeń do spadków jest, aczkolwiek niezależnie od tego, jak mocne to będą spadki, czy, czy, czy one sprowadzą kurs do jednej z widocznych tutaj linii poprowadzonych po dołkach, czy, czy też nie. Generalnie nie widać zagrożeń dla nie widać zagrożeń dla trendu wzrostowego, więc póki co to, co się zadziało dziś, a co na wykresie, no, na wykresie godzinowym już w zasadzie mamy w pełni zrealizowaną formację, taką lokalną formację podwójnego, podwójnego szczytu. Gdybyśmy ten ostatni impuls nawet chcieli odłożyć i, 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 i sprawdzić, jak to wygląda w przypadku zniesień Fibonacciego, no to jeszcze jest troszeczkę miejsca na, na, na ten spadek. Więc niezależnie od tego, znaczy korekta ma szansę się rozwinąć, szczególnie gdyby dzień zakończył się takim, taką du-, dużą formacją, taką widoczną formacją spadającej gwiazdy, mówię o świecach japońskich, więc korekta może się rozwinąć, ale póki co trend wzrostowy nie jest, w żaden sposób nie jest zagrożony, a inwestorzy, którzy grają w nieco dłuższym przedziale czasowym, no to takie spadki siłą rzeczy powinni wykorzystywać do ponownego otwierania długich pozycji. Druga, kolejna ciekawa, ciekawa para, czyli para dolar nowozelandzki do dolara amerykańskiego. Widzimy tutaj najwyższe poziomy od Najwyższe poziomy od kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku. Ten dzisiejszy, ten dzisiejszy skok notowań w górę i definitywne wybicie powyżej lokalnego maksimum z, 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 z o, żeby dokładnie to wskazać, z szóstego, z szóstego stycznia na wykresie, to znaczy z pierwszego tygodnia stycznia na wykresie tygodniowym, a, a już wybicie miało miejsce przed dwoma dniami, jeżeli chodzi o wykres dzienny. Ten, ten ruch do góry to w tej chwili główna zasługa w Banku Rezerw Nowej Zelandii, banku, który decydował o stopach procentowych dziś w nocy. Decyzja stopy bez zmian, natomiast to, co pchnęło w Nowozelandczyka w górę, no to przede wszystkim taki utrzymujący się, taki widoczny w komunikacie banku optymizm co do rozwoju sytuacji gospodarczej. Aczkolwiek bank póki co nie zamie-, nie zamierza zmieniać polityki monetarnej, zamierza dalej trzymać, utrzymywać niskie stopy procentowe, aczkolwiek jest optymistycznie nastawiony i widzi i do gospodarki widzi poprawę w kolejnych miesiącach, w kolejnych kwartałach. Dodatkowo dolarowi nowozelandzkiemu, podobnie zresztą jak dolarowi australijskiemu, którego tutaj dla Państwa szybko wyszukuję, pomaga, pomagają te zakłady reflakcyjne, czyli generalnie gra na to, że w światowej gospodarce pojawi się, pojawiają się bodźce inflacyjne i w efekcie obserwujemy odpływanie kapitału z rynków czy, czy z walut uważanych za bardziej bezpieczne w kierunku tych ryzykownych, w kierunku walut również surowcowych, wychodząc z założenia, że gospodarki te mocniej, mocniej zyskają na ożywieniu gospodarczym i siłą rzeczy waluty ich zyskają na umocnieniu, na, na, na tym wzroście, odbiciu gospodarczym na, na, na świecie. Więc w dalszym ciągu i funt, i, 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 i dolar australijski, nowozelandzki mają szansę pozostawać w trendach, w trendach wzrostowych. Natomiast w trendzie, w trendzie też wzrostowym, tylko że akurat w niekorzystnym trendzie, jeżeli chodzi o szwajcarską walutę, będzie para euro, euro C H F, którą w tej chwili Państwu pokazuję. Kurs franka jest do, w stosunku do euro jest w tej chwili najniższy od takiego odbicia z jesieni dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tutaj można w różny sposób poprowadzić linie i, i, i poziomy wsparcia. Natomiast niezależnie jak to, jak to uczynimy, wnioski są, wnioski są dość jednoznaczne. Obserwujemy to i to jest widoczne już na wykresie tygodniowym, obserwujemy wybicie z takiej konsolidacji, wybicie dość dynamiczne, więc dalsze, dalszy ruch do góry jest tutaj najbardziej prawdopodobnym scenariuszem. Zważywszy na to, że z zakresu wybicia wynika, że trzydzieści osiem, że pierwsze zniesienie Fibonacciego trzydzieści osiem i dwa, no drugie, w zależności czy, czy Państwo są wyznawcami starszej czy trochę nowszej szkoły. W tej starszej były tylko traktowane poważnie trzy zniesienia, trzydzieści osiem i dwa, pięćdziesiąt procent i sześćdziesiąt jeden i osiem, to dwadzieścia trzy i sześć tak już niekoniecznie. Więc mając na uwadze, że z zasięgu wybicia wynika, że trzydzieści, zniesienie na poziomie trzydzieści osiem i dwa procent tych, tych długich spadków zostanie naruszone, więc automatycznie takim poziomem do, docelowym staje się kolejne zniesienie Fibo. Natomiast wydaje się, że tutaj podaż może być troszeczkę bardziej aktywna na, w okolicach no, jeden jedenaście, jeden jedenaście, gdzieś w okolice jeden jedenaście pięćdziesiąt osiem, jeden jedenaście osiemdziesiąt, czyli tych tutaj widocznych, widocznych dołków. Natomiast ten odpływ od funta, odpływ od tego bezpiecznego funta i, i, i skala umocnienia euro do niego jest tutaj bardzo widoczna, na tyle widoczna, że na przykład rozjechały nam się istotnie wykresy euro P L N i C H F P L N. Do P L N-ów jeszcze, czyli do złotego jeszcze tutaj, tutaj w tym miejscu wrócimy. Wcześniej jednak sobie popatrzmy na inne, inne wykresy i tym innym wykresem nie będzie, nie będzie srebro, bo, bo tutaj sytuacja jest taka dość nierozstrzygnięta. Natomiast chciałem zwrócić uwagę na Państwu na, na złoto, bo sytuacja również jest troszeczkę nie, nie, nierozstrzygnięta. Złoto mocno jest wpatrzone w to, co się dzieje na rynku długu, zresztą nie tylko złoto, ale wiele innych rynków również. Natomiast to, co Co istotne jest w tej chwili, no to póki co wciąż jeszcze aktualna obrona, obrona dołka z trzydziestego, z końcówki listopada dwa tysiące dwudziestego. Niemniej jednak, o ile udało się to wsparcie obronić dziewiętnastego lutego i pojawiły się popytowe świece, no to już sam fakt, że złoto nieco wyżej, bo, bo powyżej tysiąca ośmiuset dolarów za uncję napotyka problemy z kontynuacją tego odbicia, może sugerować, że rynek przygotowuje się do kolejnego ataku, tym razem udanego, udanego ataku, ataku, które w takiej sytuacji skończyłby się, przyniósłby takie mocne tąpnięcie na rynku złota i spadek do kolejnego liczącego się wsparcia na wykresie. Tu byłaby ta rysowana po dołkach zielona, zielona linia, więc istnieje taka obawa i prawdopodobieństwo, że złoto, no już nie, nie w lutym, bo lutego mało zostało, ale na początku marca może być, znaleźć się pod silną presją sprzedających, co ostatecznie sprowadzi jego notowania poniżej tysiąca sześciuset dolarów, a w zasadzie w tej chwili, gdyby, gdyby doszło do wybicia powyżej, poniżej opisywanych wcześniej przeze mnie dołków, no to tym celem są okolice tysiąca pięciuset czterdziestu pięciu. Oczywiście to wszystko się odsunie w czasie i, i wsparcie zostanie przesunięte, więc umownie powiedzmy, że to jest granica, są to gdzieś okolice poniżej tysiąca sześciuset punktów. Za chwilę przejdziemy do złotego, ale wcześniej jeszcze ta najważniejsza para, czyli euro U S D. Tutaj z tych wszystkich opisywanych par jest stosunkowo, stosunkowo e, najspokojniej. Rynek pozostaje w takiej, w jakiejś tam formie trendu, trendu bocznego z próbami wybicia, czy, czy z próbami mocniejszego ruszenia w górę lub w dół. Póki co, póki co nie, niekoniecznie to się udaje. Teraz jest o tyle interesująca sytuacja, że tutaj na wykresie widzimy taką lokalną formację odwróconej głowy z ramionami i gdyby doszło do jej wybicia, no to oczywiście powrót w rejon jeden dwadzieścia trzy pięćdziesiąt byłby jak najbardziej realny. Tyle tylko, że popyt tutaj nie zachwyca swoją siłą. Po tym jak rynek zawrócił z, po, po, po tym fałszywym wybiciu poniżej jeden dwadzieścia, czy poniżej strefy, całej strefy popytowej wokół jeden dwadzieścia, co, co wpuściło troszeczkę podaż w maliny, a następnie kurs euro-dolara wybił się górą z miesięcznego kanału spadkowego. Można było oczekiwać, że ten ruch do góry będzie dużo bardziej dynamiczny. Nic takiego się nie stało.
Euro-dolar ruszył do góry, później, później się cofnął i, i, i gdy <laughs> zapowiadało się na kolejny atak na, na jeden dwadzieścia, popyt znów wszedł do gry, znów stał się bardziej aktywny, kreśląc i dając taką nadzieję na formację odwróconej, lokalną formację odwróconej głowy z ramionami. Potwierdzam tą lokalną, bo klasyczne formacje, klasycznie ta formacja występuje po długim trendzie spadkowym, tutaj występuje po takiej no, niewielkiej, niewielkiej, niewielkiej korekcie, stąd też jej wartość prognostyczna jest dużo, dużo, dużo mniejsza. Niemniej jednak w tej chwili również, jeżeli przyjrzymy się sytuacji, sytuacji na wskaźnikach takiej dość mało jednoznacznej, wygląda to tak, że ta strona rynku, która pierwsza mocniej zaatakuje, wygra, z tym, że z tym, że jeżeli to będzie atak popytu i kurs euro-dolara faktycznie jeszcze raz spróbuje wrócić w okolice styczniowych maksimów, czyli w okolice jeden dwadzieścia trzy pięćdziesiąt, to już szanse na pokonanie, na wybicie wyżej i ruch do jeden dwadzieścia pięć, co jeszcze na początku roku, co, co po, jeszcze pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku wydawało się takim scenariuszem pewnym, czyli ruch do tych szczytów z dwa tysiące osiemnastego roku. W tej chwili szanse na, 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 na taki rajd wydają się małe. Te szanse zostały przekreślone w momencie, kiedy strefa wsparcia, strefa wsparcia wokół jeden dwadzieścia została pokonana. Ona nie została w sposób trwały pokonana, ale już samo jej takie mocne naruszenie, pomimo że dzień później był silny zwrot, to sugeruje, że popyt nie ma tyle siły, żeby, żeby doprowadzić do wybicia, do trwałego wybicia powyżej styczniowych maksimów. Drugi znak zapytania, który każe się zastanowić nad siłą popytu, no to właśnie, no to właśnie to, to późniejsze wybicie tutaj z widocznego na wykresie miesięcznego kanału spadkowego. Jeszcze pierwszy dzień mocne wybicie, a później już stabilizacja i, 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 i podaż znów się, znów się pojawiła. I teraz w tej, w tej chwili znów mamy taką nadzieję na to, że, że może będzie mocniejszy ruch do góry, ale póki co jeszcze linia szyi tejże formacji nie została pokonana. Natomiast w drugą stronę ta słabość, relatywna słabość popytu, bo jeszcze nie faktyczna, bo, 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 bo wciąż strona popytowa ma przewagę, dopóki pozostaje powyżej jeden dwadzieścia, ale ta relatywna słabość strony, strony popytowej, to naruszenie poziomu jeden dwadzieścia jeden dwadzieścia w dwudziestego, nie dwudziestego, czwartego lutego. To wszystko sugeruje, że kolejny atak na jeden dwadzieścia będzie już udany, a to oznacza, że trend wzrostowy na euro-dolarze, trend wzrostowy, który został zainicjowany tutaj w momencie, kiedy pojawiła się na świecie pandemia, już ostatecznie, już ostatecznie się zakończył i wracamy do mocnego, do mocnego dolara. Tutaj można by kilka, kilka przykładów powiedzieć z punktu widzenia fundamentów, dlaczego taki scenariusz byłby grany, ale to akurat fundamenty czy czynniki fundamentalne nie są przedmiotem tego, tego spotkania. Dziś patrzymy tylko i wyłącznie na wykresy. No i złoty, patrzę na upływający czas, już niewiele go zostało, więc szybciutko. Euro P L N wczoraj wzrost powyżej, wzrost powyżej cztery pięćdziesiąt, takie lekkie pokonanie, dziś wybicie górą z tego widocznego tutaj trendu, trendu bocznego. Sytuacja w krótkim terminie wydaje się oczywista, wybicie z tejże konsolidacji ma szansę ponownie doprowadzić kurs euro P L N nawet powyżej cztery pięćdziesiąt pięć. Niemniej jednak jak sobie zerkniemy na ten wykres nieco dłuższej perspektywy, no to poziomy cztery pięćdziesiąt pięć czy, czy, czy wyższe już jawią się jako yy, taka mocna strefa podażowa, którą należałoby, zwłaszcza przez inwestorów yy, patrzących na rynek przez pryzmat yy, kilku miesięcy, wykorzystywać do sprzedaży euro, bo kwestią czasu pozostaje to, kiedy euro najpierw wróci gdzieś w okolice cztery czterdzieści, czyli tych, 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 tych ostatnich liczących się dołków z grudnia, a później zanurkuje, zanurkuje w okolice cztery trzydzieści siedem, żeby ostatecznie spaść jeszcze, jeszcze niżej, poniżej cztery trzydzieści, być może do cztery, do cztery dwadzieścia. Wykres tygodniowy w zasadzie pokazuje to samo, co, co, co wykres, wykres dzienny. W zasadzie na przełomie już lat każdy, każde wyjście wyżej, po, po, powyżej cztery pięćdziesiąt było okazją do zamykania, do sprzedaży euro, bo, bo w kolejnym takim średnioterminowym trendzie cyklu. Euro, euro taniało i spadało na, spadało na niższe, niższe poziomy. Gdybyśmy to próbowali nawet określić właśnie przez wsparcie poprowadzone po, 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 po dołkach, no to i tak scenariusz zakładający spadek do cztery dwadzieścia cztery siedemdziesiąt pięć no wydaje się dość atrakcyjny w sytuacji, kiedy mamy szansę sprzedać euro po, po, po gdzieś w okolicach cztery, cztery pięćdziesiąt pięć. I sytuacja na dolarze mniej oczywista. Mieliśmy konsolidację troszeczkę wyżej, teraz ząbek niżej i póki co nie zapowiada się, żeby był jakiś mocniejszy ruch. Natomiast ta ciążąca tutaj linia poprowadzona po, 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 po widocznych tutaj lokalnych szczytach, niewątpliwie linia Bessy plus maksima, maksima ze stycznia i, i, i też z pierwszych dni lutego hamują, hamują jakiekolwiek wzrosty, wzrosty, wzrosty dolara, więc tutaj tym scenariuszem bazowym póki co jeszcze jest jeszcze jedno takie tąpnięcie w dół. Wydaje mi się, że spadek do trzy sześćdziesiąt jeden jest póki co prawdopodobnym scenariuszem. Oczywiście sytuacja istotnie zmieniłaby się, gdyby linia, ta, ta brązowa linia Bessy została przełamana tak definitywnie i nastąpiło wybicie, wybicie górą. Wtedy wracamy do wszystkich wzrostowych scenariuszy, wracamy, najpierw oczekujemy, oczekiwalibyśmy, i to byłoby logiczne, bo po drodze nie ma żadnych ważnych oporów powrotu dolara w okolice trzy dziewięćdziesiąt siedem, a później nawet ataku na poziomy cztery i powyżej czterech złotych. No ale póki co to jest to troszeczkę science fiction. Nawet jak spojrzymy na dolara przez pryzmat wykresu, wykresu tygodniowego, no to owszem, jest jakaś poprawa na wskaźnikach, ale nie na tyle, żeby sugerowała mocną jazdę, mówiąc kolokwialnie, na dolarze w ku, ku, ku poziomowi czterech, czterech złotych. I to, i to dziś koniec, więc tak, tak, takie szybkie podsumowanie. Mamy początek korekty na funcie, natomiast długo, w dłuższym, średnim terminie funt dalej ma szansę umacniać się. W trendach wzrostowych jest dolar australijski, nowozelandzki. Tutaj ta, ta gra na pojawienie się inflacji na świecie będzie te waluty, będzie te waluty wspierała. Dość niejednoznaczną sytuację mamy na eurodolarze z takimi niewielkimi szansami, czy z, no, z pewnymi szansami na to, że eurodolar wróci jeszcze w okolice poziomu jeden dwadzieścia trzy pięćdziesiąt, ale bez dużych szans na, na wybicie powyżej, więc taki ruch do góry To, to raczej ostatnia okazja do sprzedaży euro przed oczekiwanym umocnieniem dolara, umocnieniem, które najpierw powinno sprowadzić kurs euro U S D poniżej jeden dwadzieścia, a później jeszcze, jeszcze niżej. No i złoty krótkoterminowo się osłabia, dziś się osłabia, euro P L N cztery pięćdziesiąt pięć, ale tu też przez analogię do, do troszeczkę do sytuacji na, na, na rynku euro-dolara, te poziomy powyżej cztery pięćdziesiąt pięć yy, wydają się atrakcyjne do, nie, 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 nie do otwierania długich pozycji, ale wręcz przeciwnie, do gry na spadki, do, na osłabienie wspólnej waluty i umocnienie, umocnienie dolara, umocnienie złotego, i to umocnienie złotego również moglibyśmy na wiele sposobów uzasadnić, jeżeli chodzi o fundamenty polskiej gospodarki, inflację, politykę, również politykę monetarną, ale to nie jest program o tym. Dziś się z Państwem żegnam, dziękuję bardzo, do widzenia, do zobaczenia. Zapraszam w poniedziałek tradycyjnie, kiedy omówimy wszystkie wydarzenia rozpoczynającego się już pierwszego tygodnia marca. Dziękuję, do widzenia.